Rurku.
Co?
<laughs> To no.
Ja myślę, <laughs> że jest dużo rzeczy, które były śmieszne.
O tej, co teraz będzie, czy o tej, co...
No, możesz o tej co teraz będzie w Poznaniu, w marcu.
No co mam ci powiedzieć, te boksy, czy no już nie boksy, tylko brameczki, czy jak to można, <laughs> płotki, tak, że można sobie w Babingtona popykać.
No. Płotki. Tak.
<laughs> Czasem bywa tak z tymi konwencjami, że <laughs> już w piątek wracam do domu. <laughs>
<laughs> Przypadkiem. <laughs>
Przypadkiem, także wiesz.
Tak zwany teleport.
Już było parę takich imprez, gdzie nie dotrwałem do końca, nie? Prawda jest taka, że dużo ludzi się pruło o to, że to wchodzi na halę, a jest tak, że jeszcze więcej ludzi się teraz wystawia i jeszcze więcej ludzi odwiedza te imprezy, nie?
No tak. No, jest.
Nie każdy wie, jak trzeba było budować halę koncertową. I pamiętasz, jak <laughs> była za niska?
Tak.
I trzeba było budować te na kamieniach, na kamieniach.
Kiedyś mieliśmy namiot koncertowy, zamówiliśmy go z Bydgoszczy, przyjechał namiot i tam miałyby się odbywać koncerty. I się okazało, że kurwa to jest namiot, ale ten, jak to się mówi, ślubny, na ślubny, taki niski.
Tak, żeby...
<laughs> I oni go rozstawili, przychodzi do mnie typ z nagłośnienia, mówi, kurwa, co tu jest grane, rozstawiłem tam podest i kurwa głową o sufit, a tam
A potem jeszcze prosiliśmy kapelę, żeby za bardzo nie skakali ze sceny, nie?
<laughs> bo się namiot,
Żeby nie przypierdzielić w te, żeby się...
bo to
No generalnie jakby był wiatr, to to mogłoby polecieć w pizdu, nie?
<laughs> błędy, jakie były popełniane, po prostu są z dzisiejszej takiej perspektywy takie no, kosmiczne, że no, konferencjer, który <laughs>
Tak, konfederacja, który w ogóle nie wiedział, co gadać, i bo go stres zjadał, nie?
nie gadał, no, zjadł stres.
Pozdrawiamy. <laughs>
Tak, dziękujemy, pozdrawiamy, dwa teksty.
No na pewno na pierwszy konwent przyszło ponad 1000 osób, coś koło dwójki, nie?
No dwa, no.
Ta, to był ten.
A teraz co sądzisz?
No, że jest pierdolnięcie.
No, ale komercha, nie?
<laughs> Komercja, no komercja, no. Dzisiaj tylko komercja, nie? Hajs jest najważniejszy, pamiętajcie o tym, nie?
<laughs>
No ta, teraz na VIP-ie co jest? Na VIP-ie tylko paluszki, <laughs> cukierki.
A nawet paluszków nie, tylko na VIP-ie tylko alkohol, no już nawet nie ma jedzenia na VIP-ie.
Już nie ma jedzenia.
Nie ma, tylko tacy jedzenia są, kupony dostępne.
Aj, kurde. <laughs> No to ja jak byłem,
<laughs> Widzisz, jaka lipa straszna, nie?
to jeszcze były jakieś paluszki i ten, kabanosiki.
A. Nie, to już wiesz co.
<laughs> Boksów nie ma, tylko są jakieś płotki. Żarcia nie ma na ten.
Nie ma.
To ja też robotę stracę. <laughs>
Czyli co, ty, konwent generalnie słabizna, nie?
A coś będzie? Będą jakieś występy? Może nie wiem, coś...
Słuchaj, no będzie scena duża, czyli też źle, bo komercyjnie wszystko, nie? No co powiesz, powinna być mała scenka, a nie duża scena. Tak uważam, nie? Ale no nie wiem.
To może zróbcie małą scenę. A COVID? <laughs> Czy będziecie testować ludzi?
No. <laughs> Tak.
Segregacja?
No, jasne, że tak, a co? <laughs> Oczywiście, że segregacja.
To...
Zawsze segregacja.
<laughs> No tak.
Wiesz, no jak myślisz, no nie powinno chyba być takich imprez, w sensie, że to psuje rynek, wiesz, że tyle studiów i tak dalej, nie?
Scena ci tego nie wybaczy. A nie myślałeś o tym, żeby, nie wiem, jeszcze zrobić w Pruszczu Gdańskim na przykład konwencję, albo w Zakopanem kiedyś było, żeby tam na przykład zrobić w Zakopanem, albo tam koło Bola, co jest, jak się ta miejscowość nazywa.
Pszczółka. Wiesz co? No. Miejscowość koło Bola?
No tam Katowice, tam co się śmieje cała Polska.
A Sosnowiec.
O, w Sosnowcu na przykład.
Wiesz co, no to jest jakby wszystko do zrobienia, nie?
A może tak jak KSW co miesiąc teraz, konwencja w innym mieście.
No to praktycznie tak wyjdzie prawie. W sumie prawie, że tak wyjdzie.
To, no tak. Ty, a tak sobie pomyślałem, że w sumie na konwencję do Gdańska mógłbyś zaprosić same studia <laughs> z Gdańska.
No. <laughs> No tak.
Nie? W sumie by starczyło tych studii z Gdańska.
No.
Gdyby się wszyscy zgodzili oczywiście.
Tak.
Część by się nie zgodziła, no bo to komercha, ale i teraz jeszcze jakieś chujowe płotki.
Wiadomo. No wiadomo.
<laughs> To i ta scena.
<laughs> I ta scena z dupy rychu.
No ale w sumie sam Gdańsk wystarczyłby, żeby... Jest teraz tyle studii w Gdańsku, że można by zrobić
No to prawda.
Gdańska Konwencja Tatuażu.
No to prawda. I